Tu Radyjko Dorota.
Czy można porzucić koronę, nie zdradzając rodziny? I czy lojalność wobec matki może być silniejsza niż wobec monarchii? Dziś w Radyjku Dorota o Harrym, Meghan i Dianie. I o tym, jak przeszłość prowadzi nas za rękę, nawet gdy chcemy iść w przeciwnym kierunku. Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Dziś zabiorę Cię w podróż przez labirynt ludzkich serc, tam gdzie nawet książęta nie mogą uciec od własnych cieni. Tej audycji posłuchaj, zanim ruszysz do codziennych zajęć i rutyny nadchodzących dni. A teraz wyobraź sobie pałac. Zimne mury, wielowiekowa historia wyszeptana w korytarzach, portrety przodków spoglądające z wysokości złotych ram. Czujesz ten ciężar? To nie jest tylko ciężar królewskich klejnotów, ale przede wszystkim brzemię niewidzialnych więzi, oczekiwań i nieuświadomionych przysiąg. Historia, którą dziś opowiem, to nie bajka o księciu, który porzucił koronę dla miłości. To opowieść znacznie głębsza, o dziecku, które wciąż nosi w sobie traumę matki, o mężczyźnie, który nieświadomie wypełnia jej przerwany los. KsiężnaDiana, piękna, wrażliwa, odrzucona. Harry, lojalny syn, który wybrał miłość poza systemem. I jego żona Meghan, katalizator zmian. To ona obnażyła pęknięcia w królewskim monolicie. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak silne są niewidzialne nici lojalności? Jak wiele z naszych wyborów to nieświadomy hołd dla tych, których kochaliśmy i straciliśmy. Dziś przez pryzmat terapii systemowej Berta Hellingera spojrzymy na dramat rodziny królewskiej, ale inaczej. Nie jak na tabloidowy skandal, ale jak na uniwersalną historię o poszukiwaniu własnego miejsca na świecie, a czasem i w rodzinie, która oczekuje od nas bycia kimś innym, niż po prostu jesteśmy. Zostańcie ze mną, bo odkryjemy wspólnie, jak przeszłość kształtuje teraźniejszość i jak możemy się uwolnić od tych niewidzialnych łańcuchów lojalności. Jak to zrobić, by kochać przodków i nie powtarzać ich losu. Historia księcia Harry'ego i Meghan Markle, choć dzieje się w bajkowej scenerii, jest bardzo ludzka i bardzo systemowa. Wyobraźcie sobie małego chłopca. Ma dwanaście lat, idzie za trumną swojej mamy. Patrzy prosto przed siebie, choć oczy bolą go od łez. A miliony ludzi patrzą. I nikt nie myśli o tym, co dzieje się w dziecku, które właśnie straciło matkę. A to jest Harry, syn Diany.
KsiężnaDiana, która miała serce większe niż tron, na którym nigdy nie zasiadła. Zamiast zimnego dystansu przytulała chorych, zamiast dyplomatycznego milczenia mówiła o własnych lękach. I choć była złamana przez system, którego nie potrafiła zadowolić, nigdy nie przestała być sobą. A teraz popatrzmy na Harry'ego, dorosłego już mężczyznę, żołnierza, ojca i męża kobiety, która też nie pasuje do królewskiej układanki. Amerykanka, aktorka, rozwódka Meghan. Podejście systemowe, a konkretnie metoda Berta Hellingera mówi, że w każdej rodzinie działa coś, co nazywamy lojalnością niewidzialną. To znaczy, że dzieci z wielkiej miłości potrafią nieść los tych, którzy byli wykluczeni i bardzo często nieświadomie chcą go naprawić. I teraz posłuchajcie tego. Diana była outsiderką w rodzinie królewskiej. Harry wybiera kobietę, która też staje się outsiderką. Diana miała konflikt z mediami. Harry zaś otwarcie mówi, że media przyczyniły się do śmierci jego matki i krzywdy jego rodziny. Diana chciała uciec od tego sztywnego systemu. A co robi Harry? Dokładnie to samo. Przypadek? Nie, to właśnie dynamika systemowa. To jest lojalność wobec matki. To jakby serce Harry'ego szeptało: mamo, ja zrobię to dla ciebie. Zrobię to, czego ty nie mogłaś. Wyzwolę się dla ciebie. A Meghan w tej opowieści jest jak katalizator. Ona nie zepsuła rodziny królewskiej, ona po prostu sprawiła, że to, co bolało od dawna, wyszło na wierzch. I teraz wyobraźcie sobie, że system rodzinny jest jak taniec. Każdy ma swoje miejsce, swoją rolę, ale jeśli ktoś wypadnie z tego rytmu, jak Diana, to później ktoś inny spróbuje ten rytm przywrócić. I często robi to w zupełnie inny sposób. Jak na przykład Harry. Bo ta opowieść, o której mówię, to nie jest tylko opowieść o rodzinie królewskiej. To może być opowieść o każdej rodzinie, bo i w naszych domach są ci, o których się nie mówi. Ci, którzy odeszli za wcześnie lub którzy byli inni, trochę niewygodni. I często ich dzieci albo ich wnuki nieświadomie wracają do tamtych historii po to, by to, co jeszcze nie wybrzmiało, wyrazić głośno. Zatrzymaj się więc na chwilę i pomyśl, kogo ty niesiesz w sercu? Czy twoje wybory są faktycznie twoje? I czy jest ktoś w rodzinie, kto zasługuje, by w końcu odzyskał swoje miejsce? Pewnie już wiesz. No to teraz wróćmy jeszcze na moment do księcia Harry'ego. Patrząc zarówno przez pryzmat jego życiowych decyzji, jak i wypowiedzi publicznych, nie ma wątpliwości, że realizuje on kilka kluczowych wartości, które nadają sens jego drodze, zarówno w kontekście osobistym, jak i systemowym. Pierwsze, które rzucają się w oczy, to wolność i niezależność. Po odejściu z rodziny królewskiej Harry i Meghan postawili właśnie na wolność decydowania o własnym życiu, o karierze, o obecności medialnej. To jest u nich wyraźna wartość nadrzędna, niezależnie od instytucji, presji i oczekiwań. Diana walczyła o to przez całe życie.
I zaraz potem widać, jak ważna jest dla nich autentyczność i prawda. Harry wielokrotnie podkreślał potrzebę mówienia prawdy o swoim doświadczeniu, między innymi w wywiadach i książce Spare. Nawet jeśli ta prawda jest trudna i kontrowersyjna, to on zdaje się wierzyć, że szczerość leczy. A tak by the way, wiecie, że spare znaczy zapasowy? Chciałoby się rzec ratunkowy. Bo ta decyzja o odejściu z rodziny królewskiej miała chronić Meghan i jego dzieci przed tym medialnym i monarszym naciskiem. Bezpieczeństwo i dobro najbliższych są dla niego wartością przewyższającą obowiązki wobec monarchii. I tutaj także postępuje tak jak jego matka. Choć trzeba przyznać, że on ma tutaj więcej swobody. Niemniej empatia i niesienie pomocy innym to cecha, która tak bardzo go łączy z matką. Poprzez działalność charytatywną, podobnie jak Diana, Harry realizuje wartość pomagania innym, zwłaszcza tym, którzy zostali dotknięci traumą i cierpieniem. To weterani wojenni czy osoby z problemami psychicznymi. I w końcu uzdrowienie poprzez mówienie o sobie. Harry publicznie mówi o terapii, o traumie po śmierci matki, o pracy nad sobą. To pokazuje jego świadomość emocjonalną i prowadzi do wewnętrznego wzrostu. Książę Harry, choć pozornie odciął się od monarchii, to w rzeczywistości wciąż prowadzi wewnętrzny dialog pomiędzy lojalnością wobec rodziny królewskiej, a wiernością wobec własnej duszy, żony, nowej rodziny, a także pamięci matki. To nie jest bunt, to próba odnalezienia równowagi między tym, co odziedziczone, a tym, co autentyczne. I choć wiele wartości, które dziś wciela w życie, empatia, prawda, wolność, ochrona słabszych, są kontynuacją tego, co oceniła jego matka, to ja mam wrażenie, że Harry nie powtarza jej losu. On idzie własną drogą. A lojalność, ta, o której tak dużo mówię, wcale nie musi być niewidzialnym łańcuchem. Może być świadomym wyborem. Ale tylko wtedy, gdy każdy z nas zna swoje granice i rozumie, kim naprawdę jest. Wtedy dopiero odważymy się, by uszanować siebie bez zdradzania innych. Prawdziwa lojalność zaczyna się nie od podporządkowania, lecz od odwagi bycia sobą. I ta opowieść o rodzinie królewskiej, o Harrym, Meghan, Dianie, to też jest trochę opowieść o nas wszystkich. A jeśli słuchając tego coś się w tobie poruszyło, nie odrzucaj tego. Bo system rodzinny, choć niewidoczny, działa w nas dzień po dniu. Więc popatrz też życzliwie na siebie i na swoją rodzinę. I tak opowieść o królewskiej rodzinie, Harrym, Meghan i Dianie dobiegła końca.
A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego radyjka, to teraz jest ten magiczny moment. Kliknijcie gdzie trzeba i zostawcie serduszko. Albo dwa jak się da. I udostępnijcie tę audycję komuś, kto może czasem czuje się jak outsider w swojej rodzinie. Wasze reakcje są dla mnie jak królewskie herbatniki. Przyciągają uwagę i cieszą. Dzięki nim wiem, że to, co robię, ma sens nie tylko dla mnie. A teraz ustawcie się na dobre frekwencje i do usłyszenia. Tylko w Radyjku Dorota.